Słyszysz mnie?
No cześć, witam cię, słyszę, co porabiasz?
A siedzę sobie ty, bo ja do ciebie dzwoniłem 2 tygodnie temu, miałaś się odezwać tu ze zdjęciami i tak dalej, mieliśmy się dogadać, a ty kurde coś zaczęłaś kręcić.
Ja zaczęłam kręcić. Co ty?
No nic się nie odezwałaś, ja do dzisiaj czekałem, mówię chuj, dzwonię do niej, bo...
Bo ja zgubiłam numer telefonu, tak ci powiem prawdę.
Aha.
I się sama wnerwiałam na siebie.
Ale sztynks, ale sztynks.
Głowę za...
A powiedz mi, skąd ty jesteś jeszcze raz, bo nie wiem, czy ja do tej się dodzwoniłem.
Co? Z Lublina.
A no, ja 23 km mam do Lublina, pamiętasz?
Pamiętam.
Z Karlin jestem. Kojarzysz?
Jak?
Z Karlin jestem, kojarzysz?
Mhm. Tak.
No dobra, ty słuchaj. Nie wiem, czy mnie pamiętasz, jak mam na imię.
Adrian?
Tak, pamiętasz, kurde, jak ty jesteś kozak.
No.
Czyli jednak ci utkwiłem w pamięci.
No jednak tak.
Wysportowany chłopak, co?
Mhm.
Otwarty do ludzi. To co, poznamy się, czy raczej nie ma takiej opcji?
Mhm. No pewnie, że tak, a dlaczego by nie?
Na jakiś spacerek byśmy wyszli, ja bym cię zabrał z pieskiem moim.
Że co?
Z pieskiem moim na spacerek bym cię zabrał.
Z swoim pieskiem na spacer?
No ja, ty i mój piesek byśmy sobie poszli do parku. Pobiegali.
Hmm? Tak, biegasz?
Słucham?
Biegasz?
No czasami tak. Jak pies spierdoli z domu, to trzeba.
Jak co?
Jak pies z domu spierdoli, to trzeba.
<laughs> To ci ucieka?
No.
<laughs> Jak to?
Ale bym teraz z chęcią się koło ciebie położył, film pooglądał. Lubisz filmy oglądać?
Aha. No lubię, lubię, jak najbardziej.
Tylko wiadomo, jak każdy film się kończy, co? Jak się kończy, powiedz.
Jak każdy film się kończy w łóżku.
No. Miałaś już takie sytuacje?
Gdzie? W życiu?
No, że tutaj film, tu tego, później zadymka.
No miałam, wiesz. A ty nie?
Nie, ja nie, ja jestem prawiczkiem, wiesz?
Co?
No nie pamiętasz?
No pamiętam, pamiętam.
No właśnie.
Mhm.
Tak mi wpadłaś w oko, a ja kurde nie odpuszczam. Jak mi się ktoś spodoba, to kurde.
Mhm. Mhm.
No, to jak? Kiedy byś miała czas wyjść na spacerek, na film jakiś i tak dalej? Wiadomo co później.
Mhm. Mhm. Że co mówisz, że co?
Kiedy byś miała czas na jakiś spacerek, później film, później wiadomo co dalej.
Ty mnie słuchasz, czy co ty robisz?
Kiedy będę miała czas, tak, żebyśmy mogli sobie pójść na spacerek, no słyszę cię, właśnie cię słucham.
No. No.
A czemu na mnie tak krzyczysz?
A mówiłaś, że lubisz, jak facet na ciebie krzyczy.
Co?
Mówiłaś, że lubisz, jak facet na ciebie krzyczy.
No lubię, lubię.
No właśnie, no to kurde, gdzie problem?
Mhm.
To jak? Ty odpowiadaj mi, bo ja do ciebie gadam, kobieta, a ty co?
No nie wiem, właśnie się zastanawiam, jakby to miało wyglądać. I ty i ja byśmy musieli wtedy wziąć wolne, nie?
No tak, jak ty pod wpływem alkoholu jesteś, ja słyszę, że ty po wojaczku jakimś.
No. Ja jestem po wojaczku?
No.
No troszeczkę wypiłam, to fakt.
Może dzisiaj jakoś do ciebie jeszcze wpadnę, co?
Wstyd jesteś.
Czy dzisiaj nie za bardzo masz czas?
Dzisiaj?
Mhm.
A nie chciałbyś jutro na przykład?
Myślę, że dzisiaj to byłoby idealnie, bo akurat mam na ciebie ochotę, wiesz?
A jutro ty co, nie będziesz miał?
Co? No nie wiem, no ja tak mam...
A jutro nie będziesz miał?
Ja mam taką huśtawkę, wiesz? Raz mam ochotę, raz nie, dlatego chciałbym dzisiaj to wykorzystać.
Mhm.
Mhm. Tylko mam taki problem, bo wstydzę się jednej rzeczy, wiesz?
No a jakiej?
Stulejkę mam.
Co?
Stulejkę mam.
Co masz? Nie słyszę.
Stulejkę.
Tulejka?
No.
A co to takiego jest?
No weź sobie wpisz w Google. Stuleja.
No nie wiem, co to jest. Pierwszy raz słyszę. A co to?
No musisz sobie sprawdzić, bo ja się wstydzę o tym rozmawiać.
No ale to nie możesz powiedzieć, przecież co, dzidzia mała jesteś, mów prosto i po swojsku.
No taka choroba, wiesz?
No ale na czym ta choroba polega?
No domyśl się.
No to powiedz normalnie.
No to weź się domyśl. To poczekaj, ja wpiszę w Google i ci przeczytam, co?
No nie wiem na czym, bo wiesz, ja nie jestem lekarzem, wszystkich rzeczy nie mów.
Poczekaj. No już ci mówię. Patrz. Przeczytam ci z Google'a, dobra?
No dobra.
Stulejka. Męskie schorzenie wrodzone lub nabyte polegające na zwężeniu ujścia napletka, które uniemożliwia lub utrudnia ściąganie napletka. No.
No to po prostu mama powinna była z tobą, jak byłeś mały, pójść do lekarza i by ci zrobili takie nacięcie, by poszła ci krew i wtedy normalnie byś sikał. I teraz powinieneś iść do lekarza.
To znaczy, to nie ma problemu z sikaniem, to raczej z tym, wiesz, ale wszystko da radę, no.
No ale to jak, masz normalnie sikasz czy powoli?
No normalnie leci jak z węża.
No to co mówisz, że jest z tego, masz zwężenie?
To znaczy, no mam, ale nie aż takie mocne. Mam, bo tu jest pełna i niepełna, wiesz? I ja mam tą niepełną. Możliwe jest częściowe odsłonięcie żołędzi, możliwe jest pełne odsłonięcie żołędzi w stanie bez erekcji, możliwe jest pełne odsłonięcie żołędzi również w stanie erekcji, ale z zaciskaniem się napletka w tym stanie w rowku zażołędnym.
Mhm, ale co, byłeś u lekarza z tym?
Nie. Nie mam zamiaru, bo normalnie jestem w stanie normalnie żyć razem, wiesz, z tym.
Ale skąd ty wiesz o takiej dolegliwości, jak to w sobie tego?
Dużo czytałem w internecie, wiesz?
Jak? No w internecie, ale porównałaś po prostu swojego penisa z internetem, uważasz, że to jest choroba, czy to?
No tak, no tak, no.
No to po czym poznajesz, że to jest choroba?
No po tym, no co tam pisało, no niepełna, sobie sprawdziłem, nie?
Ale na czym, na swoim penisie sprawdziłaś?
Ta, ja ci mogę pokazać, ja ci mogę później pokazać i sobie obczaisz temat.
I co ci? No ale to ci przeszkadza jakoś normalnie w życiu?
Nie, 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 nie przeszkadza mi. Możemy, no mówię ci normalnie, możemy wszystko zrobić tak jak z normalną osobą, wiesz?
Mhm.
To jak, dogadamy się jeszcze dzisiaj, czy nie za bardzo?
Mhm.
Co?
Co?
No jeszcze dzisiaj się spotkamy, czy nie za bardzo?
Czy dzisiaj się jeszcze spotkamy?
Mhm.
No wiesz, no możemy. A ty w ogóle masz dziewczynę?
Nie, nie mam.
Mhm. A ile masz lat?
8, 19.
I co, jeszcze w ogóle prawiczkiem jesteś?
No tak.
Mhm. Mhm.
Mhm. No godaj coś, co ty tam siedzisz tak cicho?
No. No nie wiem, no wiesz, słucham ciebie, no. Dzisiaj tylko jesteś wolna, a jutro to co zajęte, czy jak to wygląda u ciebie?
No jutro zajęty, ja bym dzisiaj do ciebie podjechał. Weź powiedz mi, gdzie podjechać i ja tam wjeżdżam.
A gdzie zajęta? Co ty uczysz się, czy co?
Tylko że jak wjadę, jak tam wjadę, to z drzwiami. Mam taką na ciebie ochotę, że jak wjadę, to z drzwiami. Z kopa wjeżdżam normalnie jak sobota, rozumiesz?
Że co, że co?
Mam taką na ciebie ochotę, że jak w ciebie wjadę tam, to normalnie jak tam do ciebie będę wjeżdżał, to z drzwiami, jak sobota.
Drzwiami to znaczy?
No z drzwiami wjeżdżam ci na chatę. Taką mam na ciebie ochotę, rozumiesz?
Ale jak drzwiami na chatę? Nie rozumiem, wysławia się normalnie.
No z drzwiami wjeżdżam.
Drzwiami wjeżdżasz? Co to znaczy?
No razem z drzwiami. Ja nie wiem, ty jesteś pod wpływem alkoholu, ja jutro zadzwonię, wiesz? Trzymaj się.
Ale co to znaczy z drzwiami? Weź sobie mów normalnie, bo ja nie wiem.
Jutro zadzwonię, bo ja widzę, że ty jesteś pod wpływem wojaczka jakiegoś.
Ale jakimi drzwiami? O czym ty mówisz? Co, ty mi drzwi wyłamiesz?
No tak, taką mam na ciebie ochotę, że wjeżdżam z drzwiami.
Ale jak chcesz mi drzwi wyłamać w mieszkaniu?
No tak, jak tam Saigon na chacie zrobię.
Ale słuchaj, ja normalnie to nie chciałabym, żebyś mi drzwi wyłamywał. Możemy jak ludzie kulturalni, tak? Ty mi dzwonisz, ja ci otwieram, to chyba tak o wiele łatwiej.
No ja jestem psychol, ja jestem psychol. Jak mi się ktoś podoba i na kogoś mam ochotę, to wszystko wokół zamieniam w Saigon, rozumiesz?
Ale to chwileczkę, to może powiedzieć jakiś król o sobie tak, wiesz, że ty możesz robić co chcesz i może wiesz, a ty królem nie jesteś, masz mniej możliwości.
No tak, no tak, dlatego nie mam dziewczyny. Nie, nie, nie.
Jeszcze król może tak powiedzieć, że wiesz, robi po prostu, wyłamuje gdzieś jakiś tam biednym ludziom Stać ich na to, żeby wstawić jeszcze droższe drzwi, a w takim wypadku jak ty, to ja bym proponowała, żebyś ty troszeczkę zachował umiar w słowach i w ogóle, bo to strasznie tenet jest, co?
No ale mówiłaś, że lub... Ale nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Daj mi coś powiedzieć, ty. Ej. Daj mi coś powiedzieć, ty, słyszysz? Daj mi coś powiedzieć. Bo ty mówiłaś,
No mówisz, mówisz, ale...
że lubisz facetów, którzy dominują, którzy rządzą i którzy robią, co im się podoba. Także wjeżdżam tam z drzwiami, robię demolkę na chacie.
No tak, ale bez uszczerbku na jakichś pewnych sprawach.
Robię na chacie demolkę, rozumiesz?
Tak, ale wszystko ma swoje proporcje, wiesz?
Nie ma, nie ma, jak ja tam okna powybijam zaraz.
Rozumiesz?
Weź mi podaj adres, zobaczysz, że będzie ci dobrze.
Jak? No tak, no ale to wiesz, no w jakichś określonych możliwościach, wiesz, no. Byłbyś mi w stanie wstawić lepsze drugie drzwi?
Słucham?
Czy po rozwaleniu moich drzwi, które kosztują nie powiem ile, byłbyś mi w stanie wprawić drugie lepsze drzwi? To wtedy jak najbardziej. Pokazujesz, ile masz i wtedy co?
Myślę, że byłbym w stanie coś takiego zrobić. Mhm. Tylko że ja wjeżdżam tam z kopa od razu.
Najpierw mów.
Sąsiedzi to na baczność wstaną.
Sąsiedzi na baczność stanu, to policja przyjedzie, wiesz?
Nie przyjedzie, no to policja co?
Przyjedzie policja, bo u nas jest, u mnie tam, gdzie mieszkam, to każdy sąsiad ma na każde okno ma ubezpieczenie, ma alarm.
Ty.
Także nie byle nie podskoczysz.
Dobra, dobra, do 22, do 22, do 22 możemy robić, co nam się podoba, także wariatko, dawaj mi tu szybko adres i tam wjeżdżam.
Co?
Do 22 mamy czas. Po 22 musimy być ciszej.
Ale ja mieszkam w terenie strzeżonym, po prostu jest ochrona i nie wejdziesz.
Ale co mnie ta ochrona? Podejdzie taki gostek, no i krótka piłka, powiem, o co ci chodzi, chłopie.
Ale to nie, to tak nie jest, po prostu jest zaraz policja i tak...
No to nie otworzymy im drzwi, no i elo.
Że co?
Drzwi im nie otworzymy, no i siemano.
Ale to tak nie ma, to musisz się zachować jak człowiek.
No ja się będę zachowywał jak człowiek.
Wystarczy zrobić nie taki ruch jak potrzeba i już wiesz. I już ciebie tam może nie być.
Ale sztynks.
To wiesz.
No jak może mnie nie być?
Wszystko jest w porządku, słuchaj?
Przecież to jest... Ale przecież to będzie twoje mieszkanie, tak? Będę w twoim mieszkaniu siedział i w twoim mieszkaniu będziemy robić, co będziemy chcieli.
No jestem, tak, ale jestem w osiedlu strzeżonym, gdzie mieszkają inni ludzie. I obowiązują niestety
Ej, dobra, ty, to wyślij mi SMS-em swój adres, ja kończę, na razie.
pewne normy. Co?
Nara. Do innej dzwonimy, ona jakaś dziwna, nie?